Prawdziwe głosy. Publiczna kontrola. Razem patrzymy władzy na ręce.
Protest, który mówi, e, nielegalnie finansowano kampanię na pół miliona złotych.
Dlatego, dlatego też mówię, dlatego apeluję, apeluję dzisiaj do sztabu Platformy Obywatelskiej, do Rafała Trzaskowskiego. Nie pchajcie nas w ten kryzys. Połóżcie papiery na stole. Pokażcie, bo tu nie chodzi o zwycięstwo Rafała w pierwszej turze nad Nawrockim. Tu chodzi o to, kto będzie w Polsce prezydentem i jak stabilny będzie miał mandat, czy nagle nam się ten stolik nie zacznie wywracać. W trosce o demokrację, wreszcie nie o partię. Powiedzcie prawdę, zadbajcie o bezpieczeństwo państwa. Jeżeli Rafał chce być prezydentem, niech pokaże, że państwo jest dla niego ważniejsze niż obrona partii.
A few moments later.
Że musimy w tej drugiej turze dać szansę Rafałowi Trzaskowskiemu.
Trzymajcie się ciepło.
Klasycznych mediów? Jeśli chcesz mieć dostęp do autentycznych wypowiedzi polityków, subskrybuj i udostępnij ten film znajomym.